Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, czy historia, którą znasz o imionach Boga, naprawdę odzwierciedla całą prawdę? A co jeśli powiem ci, że przez wieki powtarzaliśmy święte słowa, nie rozumiejąc ich wagi, pochodzenia i ukrytej mocy? Zostaw swój komentarz i powiedz nam, czy kiedykolwiek czułeś, że za imionami, którymi nazywamy Stwórcę, kryje się coś głębszego? Dziś zanurzymy się w jedną z najstarszych tajemnic Pisma Świętego. Tajemnicę, która może całkowicie zmienić twoją relację z Bogiem. Ponieważ za słowami YHWH i ELOHIM kryje się objawienie, które rzuca wyzwanie tradycjom, burzy paradygmaty i budzi duszę. Od pierwszych wersów Księgi Rodzaju cały wszechświat zostaje przywołany przez jedno słowo ELOHIM. Bereshit bara ELOHIM et hashamayim ve et haaretz. Na początku Bóg stworzył niebo i ziemię. Ale ten Bóg, ten ELOHIM, to nie jest zwykłe imię. To majestatyczny, pluralny, enigmatyczny tytuł. Później w dalszej części pisma pojawia się inne imię, YHWH, święty tetragram, cztery hebrajskie litery, J, H, Waw, H, które według tradycji żydowskiej są tak święte, że nie wolno ich wypowiadać na głos. Dlaczego są dwa imiona? Czym różni się ELOHIM od JHWH? Czy to ten sam Bóg w różnych przejawach, czy może kryje się za tym coś głębszego, bardziej ukrytego, bardziej zapomnianego? Tradycja rabiniczna uczy, że każde imię Boga ujawnia inny aspekt jego istoty. ELOHIM to potężny stwórca, najwyższy sędzia, siła, która ustala granice i porządek. HWH natomiast to imię przymierza, imię miłosierdzia, niezachwianej miłości. Nie są to sprzeczności, lecz różne oblicza tego samego Boga, manifestujące się w różnych momentach, w różnych kontekstach. W Talmudzie Sota 14a naucza się, że ELOHIM reprezentuje sprawiedliwość, podczas gdy JHWH oznacza miłosierdzie. Ale co to oznacza dla nas dzisiaj i jak możemy rozpoznać, kiedy Bóg objawia się pod jednym lub drugim imieniem? Odpowiedź zaczyna się od początku. Użycie imienia ELOHIM w opowieści o stworzeniu nie jest przypadkowe. Siła, która kształtuje chaos, oddziela światło od ciemności, to siła autorytetu, majestatu. ELOHIM to słowo w liczbie mnogiej i przez wieki toczyły się debaty na temat jego znaczenia. Niektórzy twierdzą, że to pluralis majestatis, forma podkreślająca wielkość Boga.
Inni, szczególnie w tradycjach mistycznych takich jak Kabała, widzą w tej liczbie mnogiej odzwierciedlenie pluralności w jedności boskiej, wczesny cień złożoności duchowej Stwórcy. Ale kluczowy moment następuje w Księdze Wyjścia 3. Mojżesz, stojąc przed płonącym krzewem, pyta o imię tego, który go posyła, a Wieczny odpowiada: Echjeh Asher Echje, jestem, który jestem. A następnie: tak powiesz synom Izraela, YHWH, Bóg waszych ojców, posłał mnie do was. Tutaj po raz pierwszy Bóg objawia swoje osobiste imię. Nie jest już tylko odległą kosmiczną siłą, ale Bogiem, który słucha, który zstępuje, który nawiązuje więź, Bogiem przymierza. A to imię, YHWH, to nie tylko tytuł, to tożsamość, tak święta, że skrybowie drżeli, zapisując ją. Tak potężna, że arcykapłan wypowiadał ją tylko raz w roku, w dniu pojednania, w najgłębszej części świątyni. Ale dlaczego to imię stało się niewymawialne? Dlaczego w naszych współczesnych Bibliach widzimy Pan wielkimi literami zamiast JHWH? Co straciliśmy, zastępując tożsamość kategorią? Według tradycji, po zniszczeniu świątyni, użycie niewysłowionego imienia zostało ograniczone z szacunku i bojaźni. Ale niektórzy uczeni twierdzą, że doszło również do duchowej straty. Lud zapomniał, jak przywoływać swojego Boga jako osobę i zaczął czcić go jedynie jako siłę. Straciliśmy intymność. Zamieniliśmy YHWH, jestem z tobą, na ELOHIM, potężnego, lecz odległego Boga. I ta zmiana zmieniła nas. Tutaj pojawia się głęboka paradoks. Chociaż ELOHIM pojawia się częściej w pierwszych rozdziałach Biblii, to YHWH pozostaje w obietnicach, w przymierzach, w momentach pocieszenia. Księga Rodzaju 2:4 mówi: oto pochodzenie niebios i ziemi, gdy zostały stworzone, w dniu, gdy YHWH ELOHIM uczynił ziemię i niebiosa. HWH ELOHIM. Połączenie. Co to oznacza? Czy Bóg może być jednocześnie potężną siłą i kochającą obecnością? Czy może być sędzią i oblubieńcem, ogniem i czułością? Odpowiedź, jeśli przyjrzymy się bliżej, znajduje się w historiach. Gdy Adam zostaje uformowany, gdy Eden zostaje zasadzony, gdy Ewa jest stworzona, to już nie tylko ELOHIM działa, ale YHWH ELOHIM. Bo teraz nie chodzi tylko o stworzenie, ale o relacje, o tchnienie w nozdrza, o spacer w ogrodzie w powiewie dnia.
Czy widzisz różnicę? ELOHIM stwarza, ale YHWH się zbliża. ELOHIM ustanawia kosmos. YHWH mieszka w twojej duszy. A jednak ta tajemnica nie kończy się tutaj. Słowo ELOHIM odnosi się także do innych niebiańskich istot. W Psalmie 82 czytamy: Bóg stoi w zgromadzeniu bogów, pośród bogów sprawuje sąd. Po hebrajsku ELOHIM Nicaw Baadat El Bekerew ELOHIM Jiszpot. Jak to możliwe? Czy ELOHIM sądzi pośród ELOHIM? Tutaj słowo staje się jeszcze bardziej enigmatyczne. Czy Biblia odnosi się do niebiańskiego zgromadzenia, do boskiego dworu? Czy może do ludzkich autorytetów zwanych ELOHIM ze względu na ich rolę sędziowską? I co więcej, co to mówi o duchowej naturze świata? Dla hebrajskich mistyków, takich jak kabaliści, każde imię Boga to naczynie zawierające aspekt Jego światła. YHWH to naczynie nieskończonego miłosierdzia. ELOHIM to naczynie surowości i sądu. W Zoharze, centralnej księdze żydowskiej mistyki, naucza się, że wszechświat może istnieć tylko dzięki zrównoważonemu połączeniu obu sił. Jak dwie kolumny, prawa, Hesed, miłosierdzie, i lewa, Gewura, sąd, które spotykają się w środkowym filarze. Pięknie, równowadze, Mesjaszu. I tak dochodzimy do kluczowego pytania. Jak się modlimy? Czy przywołujemy YHWH? Czy ELOHIM? Czy oba? Jezus w swojej modlitwie nazywał Boga Abba, Ojcem. A jednak, gdy cytuje Pismo, używa Adonai, ELOHIM, Eli. Na krzyżu woła Eli, Eli, lama sabachtani. Boże mój, Boże mój, dlaczego mnie opuściłeś? Echo Psalmu 22. Czy mówił do ELOHIM? Czy przywoływał ciszę YHWH? W tej napiętej relacji kryje się jedna z najgłębszych tajemnic wiary, że Bóg Wszechświata to nie słowo, lecz istota, nie doktryna, lecz obecność, i że każde z Jego imion nie ogranicza Go, lecz odsłania odblask Jego chwały. A jednak ta tajemnica staje się jeszcze bardziej intymna, gdy zrozumiemy, że imię to nie tylko dźwięk, lecz duchowe objawienie. Tetragram YHWH nie ma samogłosek w oryginalnym hebrajskim, co czyni go niewymawialnym. Niektórzy mówią, że brzmi jak oddech, Jahawha, szept, tchnienie, sam dźwięk życia, nie? A co jeśli to imię nie zostało stworzone, by je wymawiać, lecz by je przeżywać? A co jeśli od pierwszego oddechu przy narodzinach do ostatniego przy śmierci nosimy Jego imię, nie zdając sobie z tego sprawy? A co jeśli każdy oddech to nieświadoma modlitwa, która łączy nasz duch ze Stwórcą? Ta idea nie jest tylko poetycka, Jest głęboko biblijna. W Księdze Rodzaju 2:7 czytamy, że YHWH ELOHIM uformował człowieka z prochu ziemi i tchnął w jego nozdrza tchnienie życia i człowiek stał się istotą żywą. Hebrajskie wyrażenie użyte tutaj, nishmat chaim, oznacza nie tylko życie fizyczne, lecz duchowe tchnienie. Boskie echo w nas. To nie ELOHIM tchnie, to YHWH ELOHIM. Bo nie wystarczy mieć formę. Potrzebujemy relacji, tożsamości, imienia. A to imię jest zapisane w naszej duszy. Ale jak to się stało, że ta wiedza została utracona? Jak dotarliśmy do epoki, w której imię zostało zastąpione tytułami, a świętość stała się czymś ogólnym? Wielu uczonych wskazuje, że po wygnaniu do Babilonu Żydzi zaczęli unikać wymawiania imienia JHWH z obawy przed profanacją. Zamiast tego używali Adonai, Pan. Później tłumacze greccy Starego Testamentu, Septuaginta, przetłumaczyli JHWH jako Kyrios. Następnie w łacińskich przekładach użyto Dominus, a w naszych współczesnych Bibliach po prostu Pan. Ale coś zostało utracone w tej zmianie, bo ukrywając imię, ukrywamy też intymność. Zamieniliśmy tchnienie na słowo i w tym procesie tajemnica stała się mgłą. Mało kto wie, że w średniowieczu niektórzy uczeni próbowali odzyskać oryginalną wymowę imienia. Pojawiła się forma Jehowa, sztuczne połączenie spółgłosek JHWH i samogłosek Adonai. Ale ortodoksyjni Żydzi nadal nie wymawiają imienia. Dla nich jest zbyt święte. Nazywają je po prostu Haszem, imię. I być może w tej czci kryje się klucz, który zgubiliśmy, bo imię to nie tylko magiczne słowo, to manifestacja, duchowy portal. Kiedy mówimy ELOHIM, uznajemy moc. Kiedy mówimy YHWH, otwieramy się na miłość. Kiedy mówimy oba YHWH ELOHIM, łączymy niebo i ziemię, grom i powiew, ogień i wodę, sprawiedliwość i miłosierdzie, jak czyni to Mojżesz w Księdze Powtórzonego Prawa, jak czyni Dawid w psalmach, jak czynił Jezus, Mesjasz, gdy ucieleśnił pełnię Ojca. I tu dochodzimy do jeszcze głębszego objawienia. Jakie jest powiązanie między imieniem JHWH a imieniem Jezusa? Po hebrajsku imię Jezusa to Jeszua, skrócona forma Jehoszua, co oznacza JHWH zbawia. Jego imię zawiera imię. To nie przypadek, to spełnienie, to żywe proroctwo, to wcielenie JHWH w ludzkiej postaci.
Dlatego w liście do Filipian 2, 9, 11 Paweł ogłasza, że Bóg dał mu imię, które jest ponad wszelkie imię, aby na imię Jezusa zgięło się wszelkie kolano. To imię ponad wszelkie imię. Czy to echo wiecznego imienia? Czy Jeszua nie tylko reprezentuje Boga, ale objawia Jego istotę? W Ewangelii Jana Jezus mówi: zanim Abraham był, ja jestem. A słuchacze chwytają kamienie, by go ukamienować. Dlaczego? Bo zrozumieli, że identyfikuje się z Ehiech, jestem, z Księgi Wyjścia. Wypowiadał imię, objawiał tajemnicę. Mówił, jestem JHWH wcielonym, nie tylko w słowie, lecz w czynie, w miłosierdziu, w przebaczeniu, w miłości, która się nie męczy, w ogniu, który nie pochłania, lecz przemienia. A jednak nawet dziś wielu wymawia imię Jezusa, nie rozumiejąc, co ono niesie. Używają go jak amuletu, powtarzają bez świadomości. Ale gdybyśmy zrozumieli, że mówiąc Jeszua, przywołujemy obecność wiecznego Boga Ja jestem, miłosiernego JHWH, może nasze kolana ugięłyby się nie z obowiązku, lecz z zachwytu, z czci, z miłości. Imię Boga to nie kod, to klucz, melodia, pieczęć. W Apokalipsie 14:1 mówi się o 144 tysiące, którzy mają imię Ojca zapisane na czołach, nie tatuaż, niewidoczne słowo, lecz wewnętrzna tożsamość, duchowy znak, który mogą nosić tylko odkupieni. A jakie to imię? JHWH, ELOHIM, Abba, ten, który jest, który był i który ma przyjść, wieczny. Dlatego, gdy się modlisz, nie mówisz tylko w powietrze. Przywołujesz imię, które podtrzymuje galaktyki, imię, które podtrzymuje twoją duszę, a to imię JHWH nie jest daleko. Jest blisko, jak oddech w twoich płucach, jak bicie w twojej piersi, jak szept w ciszy. Zatem pytam cię, jakie imię używasz, gdy mówisz do Boga? Czy odnosisz się do Niego jak do odległego sędziego, czy jak do Ojca, który się zbliża? Czy przywołujesz Go jako ELOHIM, czy jako JHWH? Czy kiedykolwiek czułeś Jego tchnienie w sobie? Czy słyszałeś Jego głos w ciszy? To nie jest wiedza dla uczonych, to zaproszenie, drzwi, możliwość powrotu do początku, odkrycia na nowo Boga, który nie tylko stworzył wszechświat, ale także chce zamieszkać w twoim wnętrzu. Co myślisz o tej tajemnicy? Czy kiedykolwiek czułeś się wezwany przez imię, którego nie rozumiałeś? Chcemy poznać twoje refleksje. Zostaw nam swój komentarz, podziel się tym filmem z kimś, kto potrzebuje na nowo odnaleźć imię i nie zapomnij zasubskrybować, by otrzymywać więcej takich treści.
ChatGPT powiedział, a jeśli to wszystko prawda, jeśli każde z imion Boga ujawnia nie tylko aspekty teologiczne, lecz duchowe drzwi do głębszych wymiarów naszej relacji z Nim, dlaczego sprowadziliśmy wiarę do pustych formuł i powierzchownych zwyczajów? Dlaczego zapomnieliśmy, że Pismo jest żywe, a imię Boga to nie etykieta, lecz obecność, która się objawia? Bo zrozumienie różnicy między Elohim a YHWH to nie tylko ciekawostka z hebrajskiego biblijnego. To zrozumienie samego pulsu Biblii. Zrozumienie, jak Bóg działa w stworzeniu i jak objawia się w odkupieniu. Elohim kształtuje, oddziela, ustanawia granice. Jest jak architekt wszechświata, który porządkuje chaos i umieszcza każdą gwiazdę na swoim miejscu. Ale JHWH chodzi z człowiekiem, zbliża się do złamanego, zawiera przymierza, woła Abrahama, wyzwala Izrael, płacze z prorokiem Jeremiaszem. To Bóg, który wchodzi do pieca z trzema młodymi Hebrajczykami, który pochyla się nad oskarżoną nierządnicą, który umiera na krzyżu z miłości. Dlatego, czytając Pismo, nie możemy poprzestać na literach. Musimy wyczuć westchnienia. Musimy zobaczyć, kiedy mówi Elohim, a kiedy YHWH obejmuje. Bo każde imię ujawnia inną boską intencję. Gdy czujemy, że Bóg jest odległy, nieugięty, zimny, może odnosimy się tylko do idei Elohim, Boga sądu. Ale gdy pozwalamy wejść YHWH, Bogu przymierza, miłosierdzia, jestem z Tobą, wtedy doświadczamy serca Boga, tchnienia Jego imienia w naszej duszy. W czasach, gdy tyle głosów walczy o naszą uwagę, filozofię, religię, systemy, być może najbardziej potrzebujemy nie nauczyć się czegoś nowego, lecz przypomnieć sobie coś starego. Powrócić do imienia, powrócić do ognia, który nie pochłania, lecz oczyszcza. Powrócić do Boga, który nie tylko panuje, lecz kocha, który nie tylko mówi z góry, lecz zstępuje, by nas szukać, gdy się gubimy. To więcej niż refleksja, to wezwanie, bo poznanie imion Boga to nie ćwiczenie intelektualne, to akt uwielbienia, to otwarcie serca na objawienie, to pozwolenie, by Bóg Abrahama, Izaaka, Jakuba i każdego z nas na nowo wypowiedział swoje imię nad naszym życiem. A gdy to się stanie, wszystko się zmienia. Jeśli więc to przesłanie poruszyło Twoje serce, zapraszamy do refleksji. Które z tych imion prowadziło Cię do tej pory? Czy poznałeś Elohim, Stwórcę? Czy poczułeś YHWH, Odkupiciela? Czy doświadczyłeś Jezusa, Jeszui, spełnienia imienia? Zostaw nam swój komentarz. Opowiedz, jak ta tajemnica rezonuje z Tobą. Czy kiedykolwiek usłyszałeś szept imienia Boga w ciszy? Czy wyczułeś Jego tchnienie w swoim wnętrzu?
Podziel się tym filmem z kimś, kto potrzebuje na nowo spotkać żywego Boga. A jeśli jeszcze tego nie zrobiłeś, zasubskrybuj, by dalej odkrywać ukryte prawdy, które przemieniają. Bo imiona Boga to nie martwa historia, to życie, to obietnica, to wieczność. I wołają cię po imieniu teraz.